Woda, cukier, dwutlenek węgla, barwnik E sto pięćdziesiąt D, kwas, kwas fosforowy, naturalne aromaty, w tym kofeina. Najlepiej spożyć przed, patrz na szyjce butelki lub na etykiecie. Przechowywać w chłodnym i suchym miejscu. Chronić przed działaniem promieni słonecznych.
Tato cię nagrywa na telefonie.
Po, po otwarciu przechowywać w lodówce i, i spożyć w ciągu trzech dni.
Tato cię nagrywa.
A co to jest, a co to, a co to jest kofeina?
Wyprodukowano za narkotyk.
Oczywiście, czyli jest wskazany dla dzieci.
Zgodą The Coca-Cola Company.
Czyli czy Coca-Cola, czy narkotyki są wskazane dla dzieci?
Dystrybu... Nie.
Czyli cola jest wska-, czyli jest wska-, tak?
Te, te, też, ale, ale jak się za dużo nie, jak się dużo pije, to napije, to nie można.
No, czyli nie powinno się pić.
Dys, czekaj, dystrybutor Coca-Cola E B C Polska Spółka z o o, ulica Annopol dwunasta
Dzieci nie powinny coli pić.
Tato cię nagrywa.
zero zero trzy dwieście trzydzieści sześć Warszawa. Wiem
Czyli,
Tato cię nagrywa.
przecież, że nagrywam.
Patrz, patrz.
czyli nie, nie wskazana jest cola dla dzieci, tak? Ze względu na obecność narkotyków.
Ale, ale Michał mówi, że nagrywa, ale już widziałem.
Ale nie o tym była mowa. Wskazana jest cola dla dzieci, czy nie?
Nie.
Dobrze.